Zagranie do Jaskowicza, ale w tym momencie pan Konrad Plautz kończy ten smutny, przykry dla nas wieczór na stadionie Dinama w Mińsku.
Koniec.
Cieszą się Białorusini, bo oni jeszcze mają szansę na awans do Mistrzostw Świata. Jeżeli zajmą drugie miejsce, jeżeli przeskoczą reprezentację Ukrainy, wówczas w dwóch barażowych meczach zmierzą się bądź to z drużyną Niemiec, bądź to z Anglikami. Myślę, że słuszne gratulacje odbiera teraz trener Małofiejew. On chyba też nie spodziewał się, że pokona Polaków w tak wysokim stosunku.
Naturalnie, nikt się z nas chyba nie spodziewał. Ja mam nadzieję, że ta lekcja, z tej lekcji, oczywiście przykrej lekcji, nasi, łącznie z Jurkiem Engelem, no, wyciągną odpowiednie wnioski i to będzie tylko procentowało podczas gry na japońsko, koreańsko-japońskich e, finałach.
Wspaniały wieczór dla reprezentacji Białorusi. Dla nas dużo gorszy. Posłuchajmy, co sądzi po tym, co widzieliśmy dzisiaj w Mińsku Jerzy Engel z naszym selekcjonerem. Rozmawia Robert Sitnicki.
A no właśnie, panie trenerze, co zadecydowało o tak wysokiej porażce zespołu polskiego dzisiaj?
Przede wszystkim brak koncentracji, ponieważ te przynajmniej trzy bramki, które straciliśmy w dzisiejszym meczu, to była tylko zła koncentracja zawodników. Już nie ma co wspominać o bramce Jurka Dudka, czy później o nieporozumieniu Dudka z Kukiełką i tak dalej. Także dobrze czasem jest spaść na ziemię i zrozumieć, że jeszcze nie jesteśmy mistrzami świata.
Ma pan jakieś szczególne pretensje do defensywy polskiej dzisiaj?
No można mieć duże pretensje do naszej defensywy, ale przede wszystkim o to, że, że nie była skoncentrowana, ponieważ były to proste piłki, których łatwo było uniknąć.
Jak pan ocenia grę Mariusza Kukiełki?
Ja panu powiem, to nie było, nie było dla niego takie proste wejść dzisiaj w takim meczu, gdzie to Białorusini za wszelką cenę musieli to wygrać. Ale myślę, że jest to zawodnik pożyteczny i powinien zostać z nami.
W podobnej sytuacji, co dzisiaj Białorusini, będą niedługo już Ukraińcy. Im zwycięstwo w Chorzowie da prawdopodobnie awans. Co pan zrobi, żeby się zabezpieczyć przed podobnym scenariuszem jak dzisiaj?
Przede wszystkim mam nadzieję, że będzie trochę więcej czasu do przygotowania, ponieważ tutaj rzeczywiście to rozprężenie po meczu, który dał nam awans do Mistrzostw Świata, było zbyt poważne i jak się okazało, nie wystarczyło absolutnie na dobrze dzisiaj skoncentrowany zespół białoruski.
Dziękuję bardzo.
I my dziękujemy. Niezwykle smutny Jerzy Engel, ale trudno się dziwić. Przegraliśmy z Białorusią. Uwaga, jeden do czterech. Cztery gole napastnika Spartaka Moskwa Romana Wasiliuka. Dla biało-czerwonych trafił tylko Marcin Żewłakow. Ja już wiem, Janku, co będzie pisała prasa po tym spotkaniu, że nasi balowali po wygranej z Norwegią, że ta balanga trwała za długo, że byli zmęczeni i tak dalej.
Nie, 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 nie. Jeszcze raz podkreślam, nie jest to wcale balowanie, jest to przeżywanie. Ja wiem, sam trzy razy awans do finałów Mistrzostw Świata wywalczyłem. Ja nie mogłem przez kilka dni spać. Akurat wtedy nie było takiej potrzeby grania meczu, chociaż po meczu na Wembley myśmy grali w Irlandii. Ja wtedy nie grałem, bo miałem kontuzję i reprezentacja Polski, która zremisowała na Wembley, trzy dni później przegrała z Irlandią, naprawdę nie tą Irlandią, jaka teraz był, teraz jest mocna. Z cieniutką Irlandią przegraliśmy jeden zero. Musi nastąpić rozprężenie.
Popatrzę, proszę Państwa, na statystykę po tym spotkaniu.
Przegraliśmy jeden do czterech, to naprawdę jest trudne do uwierzenia. Teraz popatrzmy na to, co wydarzyło się, jak doszło do tej sromotnej przegranej biało-czerwonych. Straciliśmy bramkę już na początku meczu po prostym błędzie Jerzego Dudka. W ósmej minucie trafił do siatki po raz pierwszy Roman Wasiliuk.
No taki błąd może się tylko, przepraszam za przyśnić. No, podać piłkę. No to był najlepszy podający Jurek, ale jeszcze raz podkreślam, cieszy mnie to, że jest to błąd piłkarski, nie bramkarski. Tutaj naszych dwóch obrońców dało się ograć i Jurek bezradny był.
Już na początku drugiej połowy drugi gol. Znowu strzał Romana Wasiliuka w długi róg. Nie obronił tego uderzenia Jerzy Dudek.
No tu niestety nie było asekuracji Mariusza dobrej i oczywiście Tomek dał się ograć jak dziecko. O tej bramce chyba nie trzeba nic mówić, wystarczy na nią popatrzeć. No, nieporozumienie, nieporozumienie, jeszcze raz nieporozumienie pomiędzy Mariuszem Kukiełko i Jurkiem. Ten nie wiedział, czy ten dojdzie. Z kolei jeden, jed, jeden tak, jeden, jeden liczył na drugiego i mamy trzy zero.
Brak zgrania, brak zgrania zdecydowanie.
Czwarta bramka. No to są nasze sytuacje. Tutaj Arek Bąk miał kapitalną sytuację. Gdyby trafił tą piłkę,
Brak koncentracji. Chyba czuł, że ta piłka spadnie, bo, bo składał się do strzału. Nie było dla takiego zaskoczenia.
po prostu nie trafił. I to jest ta bramka. Trzech naszych, jeden zawodnik białoruski i cztery zero.
Cztery bramki Romana Wasiliuka. W sumie jego pięć w eliminacjach Mistrzostw Świata. Będzie długo pamiętał ten wieczór dwudziestodwuletni napastnik drużyny Małofiejewa.
Dobry strzał, ale w, środ- w środek bramki i bramkarz nie ma prawa takiej piłki puścić.
Ciągle było niebezpiecznie.
Tu kapitalny,
Romaszczenko, świetny zawodnik, świetny występ tego piłkarza, jak i Wasiliuka.
tak, kapitalne uderzenie i Jurek. No gdyby ta piłka zmierzała w okienko, byłby chyba bezradny.
Na szczęście i polskiej drużynie udało się w końcu trafić do siatki podczas tego wieczoru. To jeszcze uderzenie Gilewicza, które widzieliśmy.
Ale bardziej na uwagę zasługuje przyjęcie piłki, właśnie sklejenie tej piłki i uderzenie. I tutaj w tej chwili mamy bramkę. Bardzo dobrze rozegranie piłki pomiędzy bliźniakami i Marcin uderzył piłkę, która skozłowała przed bramkarzem. To są bardzo, bardzo trudne piłki do obrony.
Przegraliśmy, proszę Państwa, pierwsze spotkanie w eliminacjach Mistrzostw Świata. Pierwszy mecz przegrała drużyna Engela od tego czerwcowego przegranego meczu z Holandią.
Cztery bramki Romana Wasiliuka, tylko jeden gol Marcina Żewłakowa. W tabeli niewiele się zmieni. My oczywiście jesteśmy na pierwszym miejscu, nam już nic nie zagrozi. Ukraińcy pozostali na drugiej lokacie. Mają ciągle taką samą przewagę nad drużyną Białorusi. Dzisiaj jeszcze na antenie Wizji Sport po zakończeniu naszej relacji z Mińska mecz Norwegia-Walia, mecz dwóch drużyn, które nie zaznały smaku zwycięstwa. Proszę Państwa, to był naprawdę smutny wieczór dla nas. Słabo zagrało Olisadebe dzisiaj, słabo zabrakło, zagrało kilku tych piłkarzy, na których liczyliśmy zazwyczaj.
Można było to przewidzieć. Ja, to, ja powiem nie dlatego, że ja mówiłem, że wystawiłem rezerwowy skład, ale można było przewidzieć po takiej euforii, po takim wspaniałym zwycięstwie naszych chłopców. Nie uniknęło się tego. Jurek powiedział jedną rzecz. Zostaliśmy sprowadzeni na ziemię, nie jesteśmy jeszcze mistrzami świata. To powinno procentować.
Pamiętamy też o tym, że mimo że graliśmy bardzo dobrze w tych eliminacjach, też często dopisywało nam szczęście. Zdobywaliśmy bramki do szatni, zdobywaliśmy bramki w ważnych momentach.
Tak.
Dzisiaj było odwrotnie. Straciliśmy bramkę już na początku, po prostym błędzie. Potem, kiedy rzuciliśmy się w drugiej połowie do odrabiania strat, znowu Wasiliuk i na początku drugiej połowy było już zero do dwóch.
I pra...
Czasami to szczęście nie zawsze będzie nam sprzyjało. Musimy o tym pamiętać.
No, zapomniałeś jeszcze o takim szczęściu, że jak myśmy remisowali, to ci nasi najgroźniejsi rywale również remisowali. Także no tutaj było furę szczęścia. Oczywiście e, była doskonała gra polskiego zespołu, ale jeszcze przeciwnicy grali tak jakby pod nas. W tej chwili szczęście nas opuściło, ale jeszcze raz podkreślam, niech nas opuszcza w takich momentach, żebyśmy znowuż to szczęście odzyskali na finałach Mistrzostw Świata.
Co będziesz sugerował trenerowi Jerzemu Engelowi przed spotkaniem z Ukrainą szóstego października? Czy będziesz mu proponował, by wystawił właśnie skład inny, czy też w tym meczu, kiedy już jest przerwa dłuższa po spotkaniu reprezentacji, yy, powinien wystawić ten jednak podstawowy, najmocniejszy skład?
Nie, yy, nie podstawowy. Dziewięciu zawodników i tych, tych, których będzie próbował, tych, których będzie próbował jako tego siódmego, ósmego czy czwartego napastnika, czy siódmego, ósmego obrońcy czy pomocnika, żeby ci zawodnicy sprawdzali się w dobrym otoczeniu. Po to są w tej chwili te mecze. Proszę im wierzyć. Oczywiście ja bym chciał, żeby te mecze były wygrane, ale głównym, yy, powiedzmy, zadaniem tych spotkań jest to, żeby na pewniaka postawić na tych dwudziestu trzech zawodników, których żaden z nich nie zawiedzie na turnieju mistrzowskim, bo tam będzie potrzeba yy, wielu zmienników, bo kontuzje w tej chwili w piłce nożnej to są obligatoryjne niemalże.
Proszę Państwa, nie kończą się piłkarskie emocje na antenie Wizji Sport. Już za chwilę mecz Norwegia-Walia, a dzisiaj o pierwszej w nocy no prawdziwe widowisko piłkarskie, nieco na pewno inne niż to, które oglądaliśmy dzisiaj w Mińsku. Argentyna, Brazylia, na żywo mecz eliminacji Mistrzostw Świata strefy południowoamerykańskiej. A my już dziękujemy Państwu za uwagę. Pracowaliśmy dzisiaj w Mińsku. Nasza drużyna przegrała. Niestety jeden do czterech, ale ciągle jesteśmy w finałach Mistrzostw Świata. Za uwagę dziękuję.
Jan Tomaszewski.
Bożydar Iwanow, dobrej nocy.